Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie plany, zamiary mężczyzny na ciebie, czyli gdzieś tam konkretne kroki, które może podjąć w kolejnych miesiącach, dniach, tygodniach. Także myślę, że warto posłuchać, warto obejrzeć, bo no dzięki temu będziesz wiedziała, czego się spodziewać i co może się wydarzyć między wami. Także zapraszam serdecznie. Jest to rozkład na relacje, ale też bez relacji, także każdy sobie znajdzie coś tutaj dla siebie. Także zapraszam. Zaczniemy sobie od tego, jaki pierwszy krok, który chcę zrobić, czyli co mężczyzna ma w planie jako początkowe działanie, mówiąc od teraz, nie? Także spójrzmy. Siódemka pentakli na pozycji pierwszej. To jest karta, która nam ten rozkład otwiera. Siódemka pentakli w tym miejscu mówi dosyć dosadnie, to znaczy jest to karta cierpliwości, czekanie na owoce pracy, planowania i kalkulacji. W kontekście zamiarów to nie jest działanie spontaniczne, ale raczej zatrzymanie się, obserwacja i ocena, czy inwestycja się opłaci. To jest karta kogoś, kto nie rzuca się od razu w wir decyzji, tylko czeka, sprawdza i myśli, czy warto. Może wycofać się z częstych kontaktów, żeby zobaczyć, jak ty zareagujesz. No wiesz, czy napiszesz pierwsza, czy też zabiegasz o ten kontakt, czy on to robi samemu. Może przyciągać rozmowy o przyszłości, które, znaczy, żeby sprawdzić, czy sam będziesz naciskać na tę przyszłość, na te rozmowy. Możesz zauważyć, że działa powoli, czyli coś obiecuje, ale nie realizuje od razu i czasem będzie dawał małe sygnały zainteresowania, a potem może być znowu jakaś cisza. Także testuję twoją cierpliwość. To jest no niefajne, ale tutaj się to pokazuje. Może skupiać się na pracy lub sprawach materialnych, żeby mieć wymówkę, dlaczego nic się nie dzieje szybciej między wami. Więc ten pierwszy wymiar tej karty to mężczyzna, który bada grunt, można by rzec. Nie podejmuje pochopnych decyzji. Czy gdzieś tam no, sprawdza, czy to faktycznie mu się opłaci, czy chce to, że tak powiem, brnąć w to dalej. Także będzie powoli to robił. Także możesz w kolejnych dniach zauważyć, że ta relacja nie do końca się rozwija jakoś tam, wiesz, dynamicznie, szybko, czy w ogóle tak naprawdę. Bo to są zamiary, które raczej, no właśnie, mówią no, o takim no spowolnieniu. Także no, zamiar, który płynie z tej karty, to obserwacja twojego zachowania w dłuższym okresie. On chce zobaczyć, czy jesteś cierpliwa, czy dasz mu przestrzeń, czy nie będziesz wymagać szybkich deklaracji. Mężczyźni często w tej energii testują partnerkę. Nie wprost, tylko przez brak jednoznacznych ruchów. Dla niego to jest sposób, żeby upewnić się, że nie wpadnie w coś, czego później będzie żałował. Więc No właśnie, tutaj takim też ważnym wymiarem w tej karcie to jest ucieczka od odpowiedzialności. Jeśli relacja stanie się bardziej wymagająca, jeśli zaczniesz pytać, dokąd to zmierza, to jego zamiar będzie przyciągnąć temat, a nie odpowiedzieć jasno. On woli powiedzieć, poczekajmy, nie spieszmy się, zamiast dać jednoznaczny sygnał. Daje mu to kontrolę nad tempem tej relacji. Nie można też pominąć tej kwestii materialnej w tej karcie, bo są to jednak pentakle. Jak widzę, że mi kartę tutaj trochę rozmazuje. W każdym razie są to pentakle, które, no właśnie, kwestia materialna. 7 monet to często znak, że mężczyzna czy jakby chce poprawić swoją sytuację zawodową czy finansową, zanim otworzy się bardziej. W jego planach może być, wiesz, coś takiego, najpierw się ustabilizuje, potem poważne kroki. To może być szczere, ale też bardzo, bardzo wygodne, bo pozwala mu trzymać cię w niepewności, a przede wszystkim póki co sprawdzać. Więc ma wymówkę, jakbyś powiedziała, że zbyt wolno, ma też wymówkę jakby, znaczy ma też czas, żeby sprawdzić, czy, że tak powiem, pasujesz do niego. Natomiast nie w tym takim dobrym sensie, a bardziej już na ten moment bardziej w takim sensie, że wiesz, no cały czas nie chce się trochę trzymać odpowiedzialności. Więc teraz nie oczekiwałbym gwałtownych zmian w kolejnych dniach czy tygodniach. Może się to obejść bez zmian i gdzieś tam, wiesz, bez takiego konkretnego ruchu. Na pozycji drugiej mamy piątkę buław. To jest karta, która pokazuje się jako karta tak naprawdę długoterminowych bardziej zamiarów, ale w tym miejscu może bardziej strategii wobec ciebie, czyli sposób, w jaki chcecie prowadzić w tej relacji. No i właśnie, piątka buław to jest karta, która w tym miejscu pokazuje przede wszystkim rywalizację, konflikty, rozgrywki siłowe. Więc to jest energia sporów, przepychanek, testowania granic również, także no możesz się tutaj spodziewać tego testowania przede wszystkim. Nie chodzi tu o poważną wojnę, ale raczej o małe bitwy, w których każdy chce udowodnić, że to jego racja czy pozycja jest silniejsza. W kontekście zamiarów mężczyzny oznacza to plan sprawdzania, ile wytrzymasz, ile zniesiesz i gdzie postawisz granice. Może celowo prowokować sprzeczki albo zadać pytania w teorii, znaczy w tonie wyzwania, żeby zobaczyć twoją reakcję. Może zauważyć, że nagle możesz zauważyć, że nagle porównuje cię do innych kobiet, na przykład koleżanek czy byłych partnerek. Może podkreślać swoją niezależność i nie zgadzać się z tobą dla zasady. Czyli nie będzie to do końca takie, wiesz, że on tego nie czuje, czy inaczej myśli, ale nie zgodzi się, żeby utrzymać swój honor. Ta karta bardzo mocno wskazuje na zamiar testowania i sprawdzania siły relacji. On nie planuje teraz spokojnej, harmonijnej drogi. Wręcz przeciwnie, chce zobaczyć, jak radzisz sobie w trudniejszych momentach. I to szczególnie nam tutaj jakby się łączy z tą siódemką pentakli, no bo jednak tam też mieliśmy testowanie, ale w trochę innym sensie. I pytanie, jak to się łączy, no jest to dosyć proste połączenie, to znaczy jest to testowanie przez brak kontaktu, przez ciszę. Także spodziewaj się, że tego kontaktu z jego strony inicjacji będzie mało. To jest test. Co zrobisz? Czy będziesz zabiegać? Czy on będzie musiał jednak napisać? Czy może to olejesz? Także jeśli masz teraz mało kontaktu, czy kontakt jest słabszy zauważalnie, zauważyłeś, że coś jest nie tak, albo kontakt właśnie troszkę umilkł, zamilkł, no to może oznaczać, że właśnie w tym momencie sprawdza, co zrobisz w tej reakcji na to, co się dzieje między wami. Nie można też tutaj pominąć aspektu porównań, bo właśnie on może jakby zestawiać się z innymi. Nie zawsze wprost, ale w zachowaniu. Można na przykład wspominać o tym, co inni mu oferują, co inni robią, jak inni żyją. To jest jego sposób na sprawdzenie, czy poczujesz, że musisz się bardziej postarać. To jest niedojrzałe, ale bardzo typowe. Wielu mężczyzn buduje w ten sposób swoją pozycję w relacji. No bardzo dziecinne, ale o tym muszę powiedzieć, bo to jest również część tego czytania. Sprawdźmy dalej, bo mamy całkiem ciekawe wejście, także zobaczymy sobie, co tu się pokaże na pozycji trzeciej. Mamy Królową Kielichów jako kartę, która pojawia się w kontekście tak naprawdę tego, co chce ci pokazać na zewnątrz, czyli jak planuje się prezentować w tych kolejnych dniach. I tutaj karta, która przede wszystkim pokazuje, jest to symbol rywalizacji. Znaczy, może nie, może inaczej, bo teraz trochę źle to powiedziałem. Jest to figura pełna empatii, pełna ciepła, emocjonalnej głębi. Więc to jest taki pierwszy jakby, wiesz, sygnał od tej karty, nie? Który jest bardzo ważny. Natomiast to, o czym chciałem powiedzieć w kontekście rywalizacji, bo pojawiła się piątka buław i ona tu jest jakby ważna, dlatego że to nam pokazuje w pewnym sensie, że on może oczekiwać, że to ty będziesz go wspierać, nawet jeśli on się dystansuje. Czyli wiesz, mimo tego, że on odchodzi, to on chce tego kontaktu. Czy mimo tego, że nie pokazuje tyle uczuć, nie jest tak zaangażowany, to on chce kontaktu. Pytanie, czy tego chcesz? To jest już inna kwestia. Może próbować grać na twojej empatii, czyli opowiadać o swoich problemach, byś mu współczuła. Być może już ci coś powiedział, co poniekąd miało być takim właśnie zagraniem, że wiesz, Powie mi coś smutnego o swoim życiu, coś, co być może wprawi ją w taki smutek albo no właśnie odpali jej pokłady empatii i sobie potem pójdę. Zobaczymy, czy za mną pójdzie, no bo jednak to jest taki zarzucony haczyk, który ty potencjalnie możesz złapać. Więc no właśnie, w połączeniu z tymi kartami z siódemką monet i piątką buław widać wyraźny schemat, w którym z jednej strony przeciąga w czasie, z drugiej wprowadza napięcie, a teraz planuje oprzeć się na twojej wrażliwości i to się bardzo, bardzo dobrze łączy. On dobrze wyczuwa, że jesteś osobą, która ma w sobie dużo serca i cierpliwości. Zamiar w tej karcie to sprawić, byś sama utrzymywała relację swoją emocjonalnością, podczas gdy on może pozwolić sobie na dystans i testowanie. Królowa Kielichów to jest też obraz kobiety idealizowanej. On w planach może mieć traktowanie ciebie jako kogoś wyjątkowego, ale paradoksalnie zamiast to pokazać czynami, to on będzie oczekiwał, że to ty wciąż będziesz potwierdzać jego wartość. W praktyce może to wyglądać tak, że on dostarczy trochę zamieszania, trochę ciszy i zwłoki, a potem sprawdzi, czy mimo tego wciąż jesteś ciepła i gotowa dawać wsparcie. Wow, jakie podejście takie, no kurczę, trochę taki red flag, nie? Czerwona flaga. Jak dla mnie przynajmniej. Sama w sobie Królowa Kielichów to jest obraz kobiety idealizowanej, czyli on w planach może mieć traktowanie ciebie jako kogoś wyjątkowego, ale paradoksalnie zamiast to pokazać czynami, będzie chciał ciebie ustawić w inny sposób. Trochę się powtarzam może, natomiast chodzi o to, że tutaj trzeba to podkreślić, że on trochę obraca kota ogonem. I to jest, no, <laughs> powiedziałbym, niebezpieczne tak naprawdę. Jego plan może być prosty. Ty dasz emocje, ty dasz stabilność, a on w tym czasie sprawdzi, czy jemu to odpowiada. To jest mechanizm częsty u mężczyzn. Zamiast samemu ryzykować, wolą najpierw zobaczyć, ile kobieta jest gotowa dać. Jeśli daje dużo, to czują się bezpiecznie. Jeśli nie, to oczywiście wycofują się. I taki mamy, że tak powiem, finał, w którym to ty zawsze jesteś na pozycji przegranej. Tak naprawdę. Znaczy, może nie zawsze, ale no tak, kurczę, to niekorzystnie wygląda, mówiąc szczerze, dla ciebie. No ale nic, zobaczmy co dalej, bo to jeszcze nie koniec. Być może zaraz się pokaże trochę więcej wyjaśnień, bo tutaj mamy konkretne zamiary, ale trochę chyba brak tego, czemu tak się dzieje. Także zachęcam, żeby dalej słuchać, bo tutaj zaraz myślę, że trochę się więcej wgłębimy w te jego intencje.
Sprawiedliwość sama w sobie kartą jest bilansu, chłodnej oceny, takich konsekwencji. Symbolizuje kalkulację, analizę faktów, szukaniem równowagi. W kontekście zamiarów mężczyzny oznacza, że planuje podejść do relacji bardziej rozumem niż sercem. Chłodno oceniać, co mu się opłaca. I to już jest tutaj jakby ten spójny obraz z tym, co gdzieś tu się pokazało, bo tak jak mówiłem, tutaj nie ma póki co dużo emocji. To jest fakt, który trzeba stwierdzić. Może zacząć mówić bardziej oficjalnym, chłodnym tonem. Być może już to zauważyłaś. To jest po części podsycanie tego takiego właśnie trochę, powiedziałbym, szorstkiego tonu, który ma sprawić, być może również, chcę zauważyć, czy zapytasz się, o co chodzi, co się dzieje. Wtedy on dostanie potwierdzenie, on pomyśli sobie, okej, czyli trochę gorzej się odzywam, od razu reaguję. To jest dla mnie znak, że ona nie ma tej relacji gdzieś, tylko jakby wiesz, no takie pytanie, które, znaczy w ogóle zauważenie tego, że gdzieś tam inaczej się odzywacie, inaczej się zachowujecie względem siebie, no to już jest spory sygnał. Także to jest też pewnie część taka, wiesz, no w pewien sposób jakby aranżowana. Także, no tylko, że mówię, to jest cały czas sytuacja, w której jesteś w pozycji przegranej, no a w taką grę się nie gra, nie? W której z pozycji, pozycja startu to jest pozycja przegrana. Także no, to tylko tak może bardziej już osobiście czy subiektywnie. Natomiast idziemy dalej. Na pozycji piątej mamy sąd i to jest karta, która no właśnie w tym miejscu po karcie w ogóle sprawiedliwości nam pokazuje się sąd, który całkiem ciekawie, bo karta przełomu decyzji, konfrontacji z prawdą i to jest karta, która pokazuje, że może nagle wrócić do rozmowy o przyszłości po długim okresie milczenia i testowania. Czyli jednak coś tu się jeszcze dzieje, <laughs> można powiedzieć. Natomiast to, co tutaj jakby wiesz, wybija się poza te karty, czy jako taki duży sygnał, to jest to, że on chce jakiś czas potestować, być może już teraz to się dzieje, być może już teraz zauważasz, że on trochę gra, trochę pewne rzeczy udaje i w pewien sposób właśnie chce wyciągnąć od ciebie jakieś informacje, czy zobaczyć, jak reagujesz na różne rzeczy, jak się zachowujesz w różnych sytuacjach. To jest bardzo ważne. Natomiast, no właśnie, możesz zauważyć, że u niego jest taka potrzeba wyjaśnienia pewnych spraw, które wcześniej zamiatał pod dywan. Teraz nagle pojawi się jakaś taka potrzeba. Sąd o tym mówi właśnie. Może zacząć wspominać o tym, co było między wami i oceniać, czy to warto kontynuować. Trochę tak jak taki, wiesz, mędrzec, który nagle wychodzi i ma jakąś niespotykaną wiedzę.
Gdzie ona była wcześniej? Nie wiadomo. No ale w tym momencie czuję się jak jakiś Bóg losu i to jest dla mnie trochę zadziwiające. Szczególnie jak to tutaj <laughs> widać całościowo. No to oczywiście tak pół żartem mówię te ostatnie słowa, natomiast wiadomo, jest to pewien faktycznie taki jakby nagle wyjście z taką trochę może powiedziałbym przewyższonym ego w pewnym sensie. Natomiast to pokazuje, że możesz poczuć, że wreszcie chcę wyciągnąć wnioski i zobaczyć, czy to idzie w stronę tak albo nie. Więc jeśli jesteś w relacji, która trochę się waha, no to to może być moment, w którym zbliża się moment, gdzie będzie decyzja w jedną albo w drugą. Dlaczego tak myślę? No bo jest to ten moment takiej katalizacji, katalizator, który właśnie przychodzi i to w pewnym sensie no albo w jedną, albo w drugą odbija. Także spodziewaj się kilku kolejnych dni, które będą takie jakby, no właśnie tak powiedziałem, czyli przy tym sprawiedliwości, że to będą dni bardziej takie szorstkie, można by rzec. I to nie będzie jakby, wiesz, że on ma jakiś zły humor, tylko właśnie w pewnym sensie to tak ma być. Na pozycji szóstej mamy arcykapłankę jako karta, która jest kartą tajemnicy, milczenia, ukrytych intencji. Myślę, że w kolejnych dniach on może stać się bardziej powściągliwy w słowach, odpowiadać półsłówkami. No to jest, myślę, po części związane z tym, co mówiłem, tak? Czyli trochę tej właśnie szorstkości, to również trochę niedomówień, trochę takich, kurczę, działań zakulisowo, na przykład może sprawdzać cię przez znajomych albo obserwować w social mediach zamiast pytać wprost. Możesz odczuć, że jest dystans emocjonalny, on będzie obecny i nieobecny jednocześnie. Może wytworzyć aurę tajemniczości, żeby utrzymać przewagę i żebyś to ty szukała odpowiedzi. Właśnie to jest bardzo silny sygnał, że to ty będziesz musiała szukać odpowiedzi, ale no nie wiem, czy w pełni będziesz chciała. Także tutaj no to już oczywiście kwestia indywidualna. W międzyczasie chciałem zaprosić Cię na stronę duchowykierunek.pl. Jeśli masz jakieś pytanie do kart, coś Cię intryguje, męczy, być może mogę pomóc, a na pewno postarać się odpowiedzieć na Twoje pytania. Także serdecznie zapraszam na rozkład prywatny. Jeśli masz ochotę, to wejdź na stronę duchowykierunek.pl i zamów rozkład. Realizuję je w sumie w 48 godzin w większości, niektóre nawet szybciej, jeśli kupisz taki pakiet, także być może jestem w stanie Ci szybko powiedzieć coś na temat Twojej indywidualnej sytuacji. Tymczasem trójka kielichów na pozycji siódmej, jako karta, która w tym miejscu jest kartą spotkań, towarzystwa, lekkiej, przyjemnej atmosfery. Więc uwaga, bo w kolejnych dniach może zaproponować Ci spotkanie w grupie z przyjaciółmi zamiast intymnej randki we dwoje. Nie mówię, że to jest jakoś mega złe, ale z drugiej strony teraz jest taki okres, co pokazał poprzednie karty, że być może oczekiwałabyś czegoś bardziej intymnego. Możesz usłyszeć od niego coś w stylu teraz chcę się bawić, nacieszyć życiem, bardziej luz niż poważne plany. On może wracać do ciebie w momentach, gdy chce towarzystwa i dobrej energii, a znikać, gdy pojawiają się poważne tematy. Możesz zauważyć, że wokół niego kręcą się inne osoby. Znajome, koleżanki, ktoś z pracy, a on nie zamyka tej przestrzeni. Mimo tego, że jakby wiesz, no jest świadomy o tym, co się dzieje między wami. Może dojść do tego, żeby relacja nie była jeszcze oficjalna, tylko raczej swobodna i otwarta. I to jest ciekawe, powiem szczerze, bo w kontekście tych testów, o których cały czas mówiłem, znaczy cały czas, no powiedzmy przy kilku kartach się to pokazało, prawda? To pokazuje, że on może nie testować cię pod związek, tylko bardziej testować pod to, czy ty właśnie oczekujesz związku, bo być może on nie oczekuje do końca związku w tym momencie. Na pozycji ósmej mamy dwójkę buław jako kartę planów, wyborów, patrzenia w przyszłość z dystansu. Także możesz spodziewać się, że on w kontekście, no właśnie, planów takich związkowych bardziej będzie mówił coś w stylu, wiesz, kiedyś, może później, to jeszcze nas czeka, więc spokojnie, uspokajając, a zarazem trochę przedłużając, trochę przeciągając ten termin potencjalnych takich planów bardziej głębokich. Możesz zauważyć, że częściej fantazjuje o przyszłości, ale w teorii, a nie w praktyce. Czyli gdzieś bardziej właśnie jako takie, wiesz, dopowiadanie sobie pewnych historii, trochę takie obiecywanie, ale bez pokrycia w działaniu. I to tutaj się całkiem dobrze zgrywa z tym, co pokazało się wcześniej. No i na koniec, dwójka pentakli to jest karta, która pokazuje się na pozycji dziewiątej, zamykającej ten rozkład, mówiąca nam o balansowaniu, o lawirowaniu. Także jest to karta tak naprawdę mówiąca o, no można by rzec, ukrytym końcowym zamiarze. I tutaj ta dwójka pentakli no jest takim, no właśnie, takim idealnym podsumowaniem, nie? Bo w sumie cały ten rozkład mówiłem o tym lawirowaniu, trochę jakby nie było, nie? Bo mówiłem, że testuję, ale nie chcę związku, ale coś tam gada, że kiedyś może.
I dwójka pentakli idealnie to opisuje, prawda? No bo ona jest kartą, jak sama w ogóle poza pokazuje, taką balansującą. Ktoś balansuje, lawiruje, brak jednoznaczności i to się może u tego mężczyzny pojawiać. Także no, całkiem jasny rozkład. Mam nadzieję przynajmniej, że całkiem klarowny. Dziękuję za wysłuchanie do końca, bardzo mi miło. No a tymczasem dziękuję i życzę wspaniałego dnia, czy też wieczoru. Zapraszam na duchowykierunek.pl po rozkłady prywatne. A tymczasem życzę pięknego dnia, wieczoru, do usłyszenia. Hej!